Cześć, witajcie. Cześć, witajcie, z tej strony Wiktor. Dzisiaj, dzisiaj z- zagramy sobie w Janusz Simulator dwa. Mówiłem, że będzie na kanale, więc no będzie. To możemy zacząć nową grę. Czy na pewno chcesz rozpocząć nową grę? Tak. No, no. Przepraszam. To nie było zamierzone. Czekajcie, okej, już pomijam. Mam nadzieję, że to pierwsza i ostatnia reklama. Okej, no to. To jest... Na razie jesteśmy na Podlasiu. To jest dom, to jest dom Janusza. Taki prosty. To są nasze zadania. Tutaj zerowy poziom. Teraz przeprowadzka do Radomia. Musimy osiągnąć piąty poziom. Piniusz, pieniążki dwadzieścia tysięcy mieć. I duma wsi. To duma wsi to później wam opowiem. To jest komputer, taki fajny taki komputer. To jest lodówka. To trzeba żarcie, to trzeba dbać. Tu na razie nic nie ma, ale sobie później kupimy. Tu, to właśnie trzeba z, y, tutaj trzeba być to duma wsi. I później jak się będzie miało to to, to zboże, takie jakby, będzie, będzie można je sprzedawać i będziemy zarabiać pieniądze. Tutaj to to trzeba mieć trzeci poziom, żeby tym traktorem y, ukradnij traktor sąs- sąsiadowi. Złodziejowi Tif, o jest. Okej. To jest sklep. Prima sort wódeczek, okej. Okay. To jest nasza praca. Tu możemy pracować. Rozkładaj towar na półkach. To jest taka praca, która mi się wydaje, że dzięki niej możemy zarabiać. I jak na razie to mi się wydaje, że popracuję tutaj tak. Tu można pracować długo, tylko, tylko no to, to jest dosyć sprytne. Ja zawsze kupowałem, ja chyba, ja zawsze chleb kupowałem, bo chleb od razu od groma jedzenia dawał. To kupię tego chleba od groma. Aha, czyli już w lodówce miejsca nie mam. O kurde, co ja zrobiłem? Wiedziałem. Dobra, odrodzenie, można się odradzać. Super. No i już, nie grałem cały prawie miesiąc, to już się zapomniało, jak to się gra. Dobra, to dobra, czyli mamy to kasę. Jedzenie w lodówce jest? Okej, jest jedzenie, to co najważniejsze. Picie będzie nam się samo regenerować po chwili. O, tu już mamy czterdzieści punktów, bo jak pracujemy, jak robimy jakieś czynności, czy jak pracujemy, albo coś się zrobi, to się dostaje te. Dostaje się taki jakby punkt, tak jakby te, picie, ten. No takie punkty się nasze dodaje. Czyli czekaj, czyli teraz mogę popracować dwadzieścia, muszę pamiętać, tak. Znowu kupię trochę chleba. Już w lodówce miejsca nie ma, dobra. To znowu zjem. Tak na maksa by było. I już mam pierwszy poziom. Dobra. Tutaj w komputerze to, czekaj, co to było? Tu internet. A tu jest tapeta.
Mm, o, to jest fajna tapeta. Aha, dobra, nieważne. I tutaj można chyba sobie pokolorować, tak. Tu sobie można pokolorować coś. Dobra. Tutaj też będzie można... A właśnie, o. To są misje. Czyli najpierw duma wsi. Później, dobra, to później się zrobi w innych odcinkach. Ile ten odcinek już trwa? trzy minuty. No tutaj to jest ta cebula Rider. Kurde, ale samochód szybki. Dobra, można znowu popracować. Okej. Znowu kupię jedzenie. No, już powoli się dobrze zarabia. Znowu, znowu zjem żarcie. Znowu będę miał już pięćdziesiąt cztery. O, i kasa jakaś leci. Coś może na... Oj, zmieniłem tapetę. No. Tutaj tanio to... O, tu można kupywać te rzeczy właśnie. Tutaj. A, tutaj. Aha, dobra. Czyli tutaj można sobie... No, jakie fajne. Mhm, okej. I czy ja teraz mogę na przykład się najeść do... Aha, czyli ja już zużyłem w tym momencie... Kurde, tego zapomniałem. Czyli powiedzmy... O, pieniądze. No czekaj, to to sprawdzę. No teraz i tak nie ma jakoś dużo co robić, ale ja chcę, żeby ten kurs był niski i później żeby ten. Dobra, kupię kurs za dziewięćset osiemdziesiąt cztery i sprzedam za tyle. Albo za tyle. Kupię. Teraz tysiąc sto musi być. Jest jaki bidny kurs. tysiąc sześćdziesiąt dwa pamiętam, że kupiłem. Kurde, kupiłbym za dziewięćset, to bym zarobił. Dobra, zmiana kursu co dwie sekundy. Ten kurs nie jest jakiś świetny, mogę na tym kursie stracić. Kurde no. O. No kurde, już tak fajnie było. Dobra, sprzedam go, trudno, stracę. To? A, to, to tego robić nie będę, bo to strasznie ułatwia grę. Okej, czyli można znowu iść do pracy. Ile już minut odcinka? sześć. No to odcinki będą takie w każdej mojej innej serii.
A sobie popatrzę jeszcze, bo to tam coś fajnego było. To. Co? Aha. Okej. Czyli mam teraz od groma żarcia. I minus trzysta pięćdziesiąt. Torrenty kropka p l. Jezu, co to jest? Ale ile ja kasy straciłem? Ale mam już prawie drugi poziom, dobra. No jeszcze trzeba trzeci poziom, żeby to. To już zrobię w następnym odcinku, bo już na pewno mi czasu zabraknie. Dobra, poczekam, żeby ten mi się narobiło. Tak musi być jedenaście chyba. Dobra. Dobra, pięć tysięcy. Dobra, siedem minut odcinka. Idę zjeść. Dobra. Tutaj to są takie biedne pokoje. To jeszcze, znaczy no można teraz, ale ja na razie to tak w tej pracy się jakoś dużo nie zarabia, a to trzeba dwadzieścia tysięcy zarobić. Po drugie, jeszcze trzeba się będzie kupić na tym. Czy już ja już mam chyba drugi poziom, no. Teraz to już będzie powinno być szybciej lecieć. Dobra. No tak dziesięć minut odcinka powinno być. Yy. Gieniek, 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 Gieniek. Aha, to fajny barek. Dobra, jeszcze teraz popracuję chwilę. O, opony się przydadzą. Opony się później w przyszłości przydadzą, więc ja je kupię. Kupię je teraz, bo się na pewno przydadzą w przyszłości. Już zapomniałem, kurde, jak się w to gra. Dobra. Chyba można zakończyć na tym momencie, tak? No, o akurat już jedna piąta następnego poziomu. Dobra. Dzisiaj będzie taki, no, krótszy odcinek. Mi się wydaje, że odcinki będą takie może nawet ponad dziesięciominutowe. Ale na razie kończę, no bo no, nie ma jakoś dużo roboty. No, ale później jak już następny poziom się zdobędzie, jak u tego, jak już trzeci poziom zdobędziemy w następnym odcinku, to powinien... Jutro nagram jeszcze na pewno odcinek z Janusza. To będzie, fa będzie fajnie. No. No to y, zalajkujcie, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, bo no to będzie kozak seria. No dobra, fajnie. Jeszcze nie mogę przeprowadzkę do Radomia. Na razie jesteśmy w, na Podlasiu. I no, nara.